Test poboru natężenia prądu przez wiertarkę akumulatorową 18V. Przygotowane stanowisko do pomiaru. Będzie użyty multimetr analogowy na zakresie 25 A prądu stałego, czyli tutaj każda z takich podziałek będzie oznaczać 5 A, 25 A to koniec zakresu. Użyty oczywiście oryginalny akumulatorek od tej wiertarki, wkrętarki. Spadek napięcia na rezystorze pomiarowym będzie wykorzystany również do pomiaru natężenia prądu. Na ekranie było widać, jakie wartości napięcia odpowiadają jakim natężeniom. Pierwszy test z użyciem wiertła do drewna, duże wiertło. Teraz będzie można obserwować zarówno spadek napięcia na rezystory, co odpowiada pobieranej energii, rejestracja 10 próbek na sekundę oraz na dole wskazania multimetru analogowego. Jak wskazówka wskazuje 10, to oznacza, że to jest 5 A, jak wskazuje 20, to oznacza, że jest to 10 A, a jak wskazuje 40, to oznacza, że jest to 20 A, a jak wskazuje 50, to oznacza, że jest to 25 A. Celowo używam dosyć dużej siły. To był bieg w tej chwili drugi, który pobiera więcej prądu. Celowo używam dosyć dużej siły, żeby uzyskać no, takie skrajne wyniki. Teraz przełączę na bieg pierwszy, bieg mocniejszy, mniejsze obroty, ale większa siła. Dobry do dokręcania śrub. Muszę poprawić tutaj kabelek, bo tego nie widać na ekranie, ale wyskoczył od tych drgań. Kable do podłączenia wkrętarki użyte bardzo grube, rzędu 2,5 mm kwadrat. W tej chwili nie widać, jak pracuje wiertło. Jest trochę poza ekranem, ale widać wskazania przyrządów. Widać też lecące wióry. Ok. Przełączam z powrotem na szybszy bieg, który zużywa jednak więcej prądu. Ten wolny, mocniejszy bieg nie wymaga aż takiego natężenia prądu. Chwila przerwy na znalezienie nowego miejsca. Ponownie te wiertło do drewna. Tak jak mówię, maksymalny nacisk, żeby uzyskać skrajne wartości. Tak normalnie by się nie wierciło. Tutaj chodzi o to, żeby pokazać, co się może stać, jeżeli się wiertło zaklinuje, a mimo wszystko będziemy chcieli dalej wiercić. Teraz wymiana.
Tutaj, ponieważ nagrywam to za pomocą dwóch kamer, to już nie ciałem tego filmu jest parę sekund dłużej. Wiertło do metalu. Wiertło do metalu jako pierwsze, na takim nie za grubym profilu stalowym użyte. Na ekranie może wyglądać tak, jakby wiertło pracowało w lewą stronę odwrotnie, ale tak nie jest, to po prostu efekt. Taki efekt powstaje przy nagrywaniu filmu. Musiałem poprawić mocowanie wiertła, ponieważ nie dokręciłem go za mocno. Teraz użyję kolejnego wiertła do metalu. Te wiertło ma średnicę 10 mm. Używałem z tą wiertarką kilka razy przy biegu numer 1, tym wolniejszym. Bardzo fajnie się sprawdza, bo efektywnie wierci, a jednocześnie nie przegrzewa wiertła. Jak widać, pobór prądu nawet przy tak dużej średnicy wiertła jest znacząco mniejszy niż jak użyjemy duże wiertło do wiercenia w niby miękkim drewnie. Tam jednak powierzchnia skrawania czyni pobór prądu i wymaga po prostu dużej siły. Małe problemy były tutaj z zacięciem się wiertła, ale to standard, gdy nie ma dobrego dojścia do miejsca pracy. No to jestem ograniczony przyrządami do nagrywania. No i próba wkręcania wkrętu. Wziąłem taki średni, nie największy, nie najgrubszy, ale też żaden mały. Tutaj był użyty bieg szybki. Zmienię w tej chwili na bieg wolniejszy, mocniejszy, ten właśnie, który służy do wkręcania. Tutaj na tym już wkręconym, zablokowanym wkręcie spróbuję uzyskać jak największy pobór prądu. Tak, bieg numer 1. Próbuję docisnąć tak mocno, jak tylko się da. Użyć maksymalnej siły, ale jak widać było, pobór prądu tutaj był bardzo mały.